Napomnienie i pokuta. Nauczanie domowe, czternastego czerwca. Pierwsza Księga Królewska, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od siedemnastego do dwudziestego dziewiątego. Po śmierci Nabota Pan skierował słowo do Eliasza w Tiszbe. Wstań i zejdź na spotkanie Achaba, króla izraelskiego. Jest on właśnie w Samarii, w winnicy Nabota, do której zszedł, aby wziąć ją w posiadanie. I powiesz mu: tak mówi Pan, czyż nie dokonałeś mordu, a nadto zagrabiłeś winnicę? Potem powiesz mu: tak mówi Pan, tam gdzie psy wylizały krew Nabota, będą lizały psy również i twoją krew. Achab odpowiedział na to Eliaszowi: już znalazłeś mnie, mój wrogu. Wówczas Eliasz rzekł: znalazłem, bo zaprzedałeś się, żeby czynić to, co jest złe w oczach Pana. Oto ja sprowadzę na ciebie nieszczęście, gdyż wymiotę i wytępię z domu Achaba nawet malca, niewolnika i wolnego w Izraelu. Postąpię z twoim rodem, jak z rodem Jeroboama, syna Nebata, i jak z rodem Baszy, syna Achiasza, za to, że mnie pobudzałeś do gniewu i ponadto doprowadzałeś do grzechu Izraela. Również i o Izabel, tak mówi Pan, psy będą żarły Izabel pod murem Izrael. Zmarłego z rodu Achaba w mieście będą żarły psy, a zmarłego w polu będą żarły ptaki podniebne. Naprawdę nie było nikogo, kto by tak jak Achab zaprzedał się, aby czynić to, co jest złe w oczach Pana. Albowiem do tego skłoniła go jego żona Izabel. Bardzo haniebnie postępował, służąc bożkom, zupełnie tak jak to czynili Amoryci, których Pan wydziedziczył na rzecz Izraelitów. Kiedy Achab usłyszał te słowa, rozdarł szaty i włożył wór na ciało oraz pościł. Kładł się też spać w worze i chodził powoli. Wtedy Pan skierował słowo do Eliasza z Tiszbe. Zapewne zobaczyłeś, że Achab upokorzył się przede mną. Dlatego, że upokorzył się przede mną, nie sprowadzę niedoli za jego życia. Niedolę sprowadzę na jego ród za życia jego syna. Prorok Eliasz napomina Achaba i król reaguje pokutą za grzechy. Pomyśl, kto ciebie napomina. Kto ciebie upomina, koryguje, krytykuje, wskazuje błędy. Pewnie nie zawsze to jest miłe, gdy słyszysz coś przykrego, słyszysz wymówki, wytykanie ci błędów, ale skorzystaj z tych słów, nawet jeśli są przykre i przesadzone, nawet jeśli są emocjonalne i nie zawsze szczere.
To prawda, że często takie słowa wyrzucone w gniewie bywają przesadzone czy nie we wszystkim prawdziwe. Ale tam, gdzie widzisz, że możesz je wykorzystać do pokuty i poprawy, zrób to. Może ci ludzie, którzy krytykują ciebie, nie są tak duchowi jak Eliasz, nie są tak prowadzeni przez Boga jak prorok, ale te słowa krytyki mogą ci pomóc. Mogą ci też otworzyć oczy na pewne rzeczy, których nie widzisz w sobie, w swoim działaniu. Zadanie więc dla ciebie. Przypomnij sobie ostatnią krytykę swojej osoby. Rozdziel prawdę od czyjejś złości i wykorzystaj te słowa, ich treść do swojej poprawy, do pracy nad sobą. Niech w tym Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.